Pieczywo znajduje się w każdym domu. Jemy je praktycznie codziennie, choć nie zawsze zdajemy sobie sprawę z tego, co się w nim znajduje. Podstawowymi składnikami chleba są mąka, woda, sól, drożdże lub zakwas. Skład wydaje się oczywisty, jednak w rzeczywistości na sklepowych półkach znajdziemy pieczywo z barwnikami spulchniaczami, przyspieszającymi wypiek i wpływającymi na niższą cenę produktu. Warto zatem zwrócić uwagę nie na cenę, a na etykietę produktu lub kupować towar w sprawdzonych piekarniach. Według tradycyjnej receptury chleb wypieka piekarnia naturalna Chleba i Nieba przy ulicy Starowiejskiej na Winogradach.
Warto postawić przede wszystkim na świeżość i jakość takiego produktu. My jako piekarnia naturalna pieczemy chleby na zakwasie. No i teraz pytanie, co to jest ten zakwas? Zakwas to jest mieszanina mąki oraz wody i w wyniku fermentacji, czyli odpowiedniego czasu i temperatury, taka mąka właśnie fermentuje i nazywamy to właśnie zakwasem.
Chleby naturalne mogą być drożdżowe lub na zakwasie. Osoby, które dbają o sylwetkę, powinny sięgać częściej po chleb wypiekany na zakwasie, gdyż takie pieczywo ma niższy indeks glikemiczny.
Proces przygotowania takiego chleba jest o niebo trudniejszy, nie ukrywamy tego. Natomiast staramy się dążyć do perfekcji i w domowych warunkach, jeśli ktoś się uprze, również taki bochenek chleba jest w stanie sobie upiec. My też jako piekarnia staramy się pomagać, różne wskazówki dyktować osobom, klientom, którzy do nas przychodzą, także dzielimy się również takim zakwasem, dzielimy się wiedzą, ale też są osoby, które również dzielą się własnym doświadczeniem.
Co ciekawe, taki chleb na zakwasie jest dłużej świeży niż chleb na drożdżach.
Zgadza się. No to jest jeden z takich atutów wypieków na zakwasie. Dzięki temu, że w bochenku znajduje się taki zakwas, proces starzenia chleba się wydłuża. Dla przykładu nasz chleb jest w stanie wytrzymać nawet do 5 dni, jeśli oczywiście odpowiednio go będziemy przechowywać. My polecamy przykryć go pod lnianą ściereczką, dzięki czemu on te kilka dni zachowuje tą swoją świeżość. To jest jeden z takich atutów, jeśli chodzi o wypieki na zakwasie.
W jaki sposób taki zakwas przygotować?
Przede wszystkim powinniśmy zaopatrzyć się w dobrej jakości mąkę. My posiadamy taką mąkę, która w składzie nie ma żadnych konserwantów czy spulchniaczy. Jedynym alergenem, jaki posiada u nas mąka, jest gluten, ale to nic złego.
Jeśli chodzi o przygotowanie samego w sobie zakwasu, on jest gotowy do użycia dopiero mniej więcej w siódmym dniu jego przygotowania. Każdego dnia musimy tą mąkę wraz z wodą mieszać w odpowiednich proporcjach i przechowywać w odpowiednich warunkach. Kiedy on będzie aktywny, wówczas jesteśmy w stanie z niego skorzystać i taki bochenek chleba przygotować.
Taki zakwas można też kupić gotowy. Czy warto to robić?
To zależy jaki. Pytanie, czy suchy, czy w formie płynnej. My dla przykładu, jeśli ktoś jest zainteresowany, dzielimy się takim zakwasem. Wystarczy przyjść do nas ze słoiczkiem, dzielimy się takim zakwasem. My preferujemy raczej w formie płynnej, takowy sami taki posiadamy, kultywujemy, karmimy. Ale wiem, że na rynku są też gotowe zakwasy w formie instant, suchej, w zależności od tego, jaki ten zakwas ma skład. Jeśli mamy czysty skład, no to wówczas można z czegoś takiego skorzystać, ale nie ukrywam, że lepiej zrobić go w własnych domowych warunkach.
Na smak i jakość chleba wpływa oczywiście mąka. Po jaką najlepiej sięgnąć?
Do wypieku chleba najlepsza będzie zdecydowanie mąka chlebowa. Najłatwiej będzie nam zacząć pracę z taką mąką. To jest typ 720 w żytniej, 750 w pszennej mące. To są takie typy, które są typowo wykorzystywane. To jest biała mąka do tworzenia chlebów. Mąka ciemna jest od 1850 i 2000 i to są już zazwyczaj mąki żytnie, tak zwane razowe. Też warto tutaj zwrócić uwagę, że taki chleb w komercyjnych piekarniach, tudzież w marketach, który jest głęboko mrożony, on z natury nie jest ciemny, bo nie jest robiony na mąkach właśnie 2000, tylko jest barwiony karmelem tudzież cukrem, co jest również niekorzystne dla naszego zdrowia. Chleb nie jest nigdy z natury ciemny, zazwyczaj może być trochę bardziej szary po prostu, ponieważ mąka nie ma żadnych tutaj barwników, które mogłyby sprawić, że ten chleb jest ciemniejszy.
Chleb o złym składzie poznamy po jego konsystencji. Prawdziwy chleb, wypiekany tylko z naturalnych składników, jest ciężki, zbity, a nie lekki i puszysty.
One są trochę bardziej zbite, są bardziej wilgotne. Jeden u nas chleb waży zazwyczaj około 800 gramów. Zależy też, wiadomo, od formy. Są mniejsze. Mniejsze kosteczki ważą po 400 gramów, gdzie 400 gramów to jest taki pełnowartościowy bochenek w komercyjnej piekarni, tudzież w markecie. U nas jest to zaledwie mała kosteczka, także waga zdecydowanie jest wyższa i chleb jest o wiele bardziej syty.
No właśnie, jest syty, ale też trzeba pamiętać, że trzeba trochę więcej czasu poświęcić na to, by go upiec. Jak wygląda sam proces właśnie pieczenia chleba na zakwasie?
Tak, proces jest bardzo długi, można go <laughs> wydłużać, można go skracać, ale sam proces trwa około 16 godzin i to jest taka minimalna forma. Zaczynamy od nastawienia zaczynu, czyli nasz zakwas, o którym kolega wcześniej opowiadał, mieszamy z wodą i z mąką i on sobie fermentuje co najmniej 12 godzin w sprzyjających warunkach, czyli około 21-23 stopni. On musi po prostu ruszyć, spulchnić się, urosnąć i wytworzą się tam właśnie wtedy kultury dzikich drożdży i na tym nasz chleb będzie później rósł. Następnym elementem jest mieszanie już składników w dzieży, czyli mąka, woda, sól plus ten wspomniany zaczyn. Mieszamy wszystko, czekamy, aż takie ciasto urośnie. To trwa około godziny do półtorej godziny. Następnie przygotowujemy sobie formy. Jeżeli mamy formy gotowe, zaczynamy nakładanie wyrośniętego ciasta. Później w formach taki chleb zazwyczaj również rośnie około 1,5 do 2 godzin. Taki chleb później nacinamy jeszcze odpowiednio, żeby fajnie nam urósł do góry, żeby nam nie popękał i leci do pieca na jakieś 50 minut w temperaturze około 220 stopni z zaparowaniem, ponieważ tutaj bardziej profesjonalny piec. W domu można to oczywiście zrobić, podstawiając jakąś miskę z wodą i w ten sposób parować w naczyniu żaroodpornym.
Czy ważne jest to, z jakiego tworzywa jest ta foremka wykonana?
Tak, to jest zdecydowanie kluczowe, ponieważ chleby na zakwasie charakteryzują się wysoką kwasowością. I tutaj materiały, z których jest wykonana forma, mogą szkodzić wręcz. Jeżeli ten chleb w formach leży nam długo czasu, to mogą zachodzić różne reakcje chemiczne, które nie będą korzystne dla naszego zdrowia. My korzystamy tutaj, możemy się zdecydowanie pochwalić z forem od firmy Korzeniewscy. To jest jedna z wiodących firm w Polsce, chyba jedyna, która ma taki prawdziwy atest na te formy. One naprawdę są z wyższej półki cenowej, ale warto zainwestować, bo to działa na naszą korzyść, na nasze zdrowie i nie warto tutaj ryzykować kilku złotych, żeby jakieś tam niekorzystne działanie miały formy jednorazowe.
Chleb nie musi być nudny, o czym przekonuje piekarnia naturalna z Winograd. Można tutaj spróbować pieczywa na zakwasie, na przykład z papryczkami jalapeno lub szpinakiem.
Pokrótce chcielibyśmy jeszcze opowiedzieć o naszych chlebach, więc tak, tutaj mamy chleb codzienny. To jest u nas najpopularniejszy wypiek. To jest chleb żytnio-pszenny. Ma około 70% mąki żytniej, 30% pszenicy, woda, mąka, sól to jest koniec składu, oczywiście na zakwasie żytnim. Tutaj mamy jego wariację ze szpinakiem. Chleb przed ostatnim mieszaniem jest wypełniany szpinakiem i czosnkiem. Mieszamy wszystko jeszcze raz przed nałożeniem do foremki, dzięki czemu mamy fajny wariant smakowy chleba. W naszej ofercie są również chleby z suszonymi pomidorami i oliwkami oraz z podsmażoną cebulką. Oczywiście te smaki będą się również zwiększały i pojawiały. Jeżeli jesteśmy przy chlebach żytnich, tutaj mamy naszą małą kostkę, o której opowiadałem wcześniej. To jest 400 gramów chleba. Chleb żytni razowy, trochę bardziej zbity, trochę bardziej twardy, ponieważ to jest chleb w 100% żytni. Wykorzystujemy tu mąkę właśnie żytnią razową typu 2000 oraz żytnią chlebową typu 720. Nasz chleb z ziarnem. Tutaj mamy miks ziaren. Jest tutaj sezam, jest tutaj słonecznik, są tutaj pestki dyni, są tutaj również płatki owsiane. To jest ta sama baza, gdzie w małym chlebie, tylko po prostu dodajemy ziarna, pieczemy je w innej foremce. Taki chleb ma około pół kilograma. Teraz opowiem pokrótce o chlebach pszennych. Chleby pszenne również są na zakwasie. Tutaj mamy zakwas pszenny, kultywujemy dwa zakwasy, właśnie żytni i pszenny. To są osobne formy. Są kultywowane podobnie, o czym opowiadał kolega. Chleb pszenny u nas jest również na drożdżach. Lekko wspomagamy go drożdżami, żeby sobie fajniej wyrósł.
Nic to nie szkodzi, tak jak powiedzieliśmy, i drożdże, i zakwas są fajnymi formami pieczenia chleba. Tutaj mamy je dwie połączone, dzięki czemu czerpiemy korzyści zarówno z jednej, jak i z drugiej formy. Chleb pszenny jest czysty, jest z serem oraz z serem i jalapeno. Używamy sera żółtego goudy, żeby nadać fajny, smakowy wariant tym chlebom.
Podsumowując, jedząc chleb wybierajmy taki, by nie tylko nam smakował, ale przede wszystkim by nie szkodził naszemu zdrowiu. Chleb na zakwasie to najlepszy wybór, ponieważ
Przede wszystkim na pewno smak. Chleb na zakwasie jest zdecydowanie smaczniejszy, jest bardziej wilgotny, jest bardziej zbity. Druga sprawa to indeks glikemiczny. Jest on zdecydowanie niższy, dzięki czemu osoby z cukrzycą, tudzież osoby, które dbają o linię, mogą taki chleb preferować. Możemy zjeść takiego chleba mniej i jesteśmy bardziej syci niż po chlebie komercyjnym, takim tak zwanym napompowanym. Warto też zaznaczyć, że chleb na zakwasie może wpływać korzystnie na nasz cholesterol, tudzież go obniżać. Warto też zwrócić uwagę na to, że chleby na zakwasie są o wiele dłużej ważne. Jeżeli kupujemy chleb komercyjny, zazwyczaj on nam się psuje po około 2-3 dniach i często też nie dojadamy takiego chleba. W przypadku chleba na zakwasie co najmniej tydzień czasu to jest taki okres, gdzie możemy ten chleb jeść, on nam nie spleśnieje, co najwyżej trochę wyschnie, ale odpowiednie warunki przechowywania zapewnią naprawdę długą świeżość i nie będziemy musieli marnować tego jedzenia, co w tych czasach jest również bardzo istotną kwestią.
pamiętajmy, że 100% chleb o naturalnym składzie jest droższy od pozostałych, jednak nacieszymy się jego smakiem zdecydowanie dłużej niż kupując produkty chlebopodobne.